Dobra. Pyk. Wykrywacza, nie? Który koszyk wziąć teraz? Ten? Czy ten? Ten jest większy. Ten był wczoraj. Weźmiemy większy. Bananek i do zabawy. Druga strona rzeki. Zasyfiała jak nie wiem co. Ale coś się wyłowi pewnie. Są sygnały. Jest kapsel i coś jeszcze pod mostem. Jest git. Git majonez. Zmieniam miejscóweczkę. Pomyślałem o tym starym moście, który tu nie jest już chyba od lat 60., jak ktoś mi mówił. Jadę tam porzucać. Zobaczymy, co będzie. Ptaszynka z pomarańczowym dziobem. Czarny ptak z pomarańczowym dziobem. Jest pierwszy fant. Kapsel. Byli tu nasi. A tutaj jest znalezione bez magnezu. Łyżka. <laughs> Dom Otti. Tak sobie leżała. Myk. Do kasty. Teraz holuję grubego kotleta. Mam nadzieję, że się uda. Oj kurczę. Jedną ręką tak słabo. Chodź tu, kotleciku. Mamy cię. Ah! Taki kawał słupka. 50 groszy albo złotówka jest. Jest kolejny kotlecik. Jakiś płaskownik. Z kilogram, może więcej. Tam lecą dwa żelaza, ale ich nie sięgnę. Jakieś myśliwce. Trafił się kotlet dnia. Beczka. Ale nie mogę jej wytaszczyć. Jest wielka. 200 litrów albo więcej. Sam nie dam rady. Musiałbym mieć tutaj holownik jakiś. Nie poddaję się. Próbuję wylać wodę i beczuszkę wytargać. Jest jakaś szansa. Walka. Podejście drugie. Całkiem przypadkiem były wodery w samochodzie. Idę zobaczyć, może się ją wytaszczy. I wtedy pojedzie ze mną do kantoru, gdzie się wymienia takie rzeczy na pieniążki z innymi rzeczami. Operacja beczka.
Pluje wodą bestia. Walczy. Nie ze mną te numery. Nie wiem, czy na złomie dużo warta jest taka beczka, ale nie chciałem jej tu zostawić, bo tak sobie postanowiłem. Się zawzięłem, się spociłem i za chwilę, jak woda wyleci, spróbuję ją wytaszczyć na brzeg. Ona ma tam oznakowanie, w ogóle jakieś chemia czy coś. Zobaczę później, jest pod spodem napis. Coraz lżejsza jest. Woda wychodzi i będzie akcja. Wyrwałem chwasta za pomocą liny i ją opróżnię i pojedzie ze mną do jubilera z resztą śmieci. Więcej już dzisiaj nie rzucałem magneskiem, bo beczuszka zajęła mi troszkę czasu i siły. Taki myk się udało zrobić. Może szybciej zejdzie. Narzędzia pod ręką, wszystko jest. Już to dużo nie da. Za chwilę będzie pusta. Ciekawe, skąd się tu znalazła w ogóle. Daleko od drogi, daleko od pola. Marsz do samochodu. Jakby się nie mieści troszkę, do auta wejdzie. Jadę zapakować wczorajsze zabawki z wody i cisnę do jubilera. Zobaczycie, ile można przytulić, sam jestem ciekaw. Pakuję się na auto. Wszystkie rzeczy z wody są tutaj też śmieci. O, takie tam baterie, wszystkie ciustwa. Zamieniamy śmieci w paliwo. Pięknie. Na razie, do następnego.